Kręcimy Inowrocław.
No jest? Dobra, więc to będzie ten odcinek, że jak wygląda y, znajdywanie osób. Dobra. Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Dżejkop i dzisiaj pokażę wam zakulisowy odcinek, jak wygląda poszukiwanie osób chętnych na odpowiadanie na nasze pytania. Chodźcie za mną. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dawajcie, dawajcie. Siema, jestem Kuba z portalu K dwadzieścia cztery info i czy chciałabyś odpowiedzieć na bardzo szybkie jedno pytanko? Bardzo łatwe. Musiałabyś zgadnąć, co za budynek jest na zdjęciu i będziesz miała trzy podane odpowiedzi i musisz tylko strzelić.
Nie,
Tylko to. Na pewno? Dobra, siema. Dobra, jak widzicie, nie udało się, idziemy dalej, nie tracimy nadziei. Never ever give up, <laughs> pamiętajcie. Pamiętajcie. Dobra, idziemy teraz na lewą flankę, idziemy na lewą flankę, na lewą flankę idziemy. Siema, jestem Kuba z portalu K dwadzieścia cztery info i zadaję jedno pytanie. Musicie zgadnąć, co za budynek jest na zdjęciu. I będziecie mieli trzy podane odpowiedzi. I która z nich jest poprawna?
O, ja to nie jestem stąd, to ja nie wiem.
Dobra, no to koleżanka dawaj. Trzy poprawne odpowiedzi. A koleżanka chciałaby odpowiedzieć? Dobra, siema. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Zobaczcie, zaraz się uda, zaraz się uda. Tak niestety jest, tak niestety jest, czasami tak jest. Dzień dobry panom. O, dzień dobry panu, dzień dobry panu. Jestem Kuba z portalu K dwadzieścia cztery info i zadaję jedno pytanie. Musieli panowie zgadnąć, jaki budynek jest na zdjęciu i będziecie mieli trzy poprawne odpowiedzi. Jedna, i- trzy podane odpowiedzi i jedna będzie poprawna. Chciał pan wziąć udział? Tylko musi pan wybrać tak naprawdę. Dobra, nie, nie, to nie ma potrzeby, nie, nie ma problemu w ogóle. Dawajcie. Więc pierwsza odpowiedź to A. Stary budynek po urzędzie gminy. B. Najstarszy budynek w Inowrocławiu i C. Stary zakład krawiecki. Która odpowiedź jest poprawną według pana?
No to chyba B.
Najstarszy budynek w Inowrocławiu?
No.
I to jest poprawna odpowiedź i znajduje się on przy Placu Klasztornym. I został wzniesiony, i został on wzniesiony w osiemnastym wieku.
Wyszczeliłem.
Gdzie, bardzo gratuluję panu, gratuluję panu. I miłego dzionka. Do widzenia. Dobra, siema. Jak widzicie, udało się. Idziemy dalej, idziemy dalej. Siema chłopaki, jestem Kuba z portalu K dwadzieścia cztery info i zadaję jedno pytanie. Musicie zgadnąć, jaki budynek jest na zdjęciu. I będziecie mieli trzy podane odpowiedzi. I po prostu musicie strzelić tak naprawdę.
No dobra.
Smacznego. Dobra.
Dziękuję bardzo.
Dobra. Więc jaki budynek jest na zdjęciu? A. Stary budynek po urzędzie gminy w Inowrocławiu. B. Najstarszy budynek w Inowrocławiu, jaki jeszcze istnieje. I C. Stary zakład krawiecki. Która odpowiedź jest poprawna?
Ja myślę, że Krawiecki.
Ja myślę, że B.
Mówisz, że B? Krawiecki też. Ja też myślę, że Krawiecki właśnie.
Dobra. Więc tutaj kolega niestety niepoprawnie, kolega niepoprawnie, kolega tutaj zgadł. To jest najstarszy budynek w Inowrocławiu, wzniesiony w osiemnastym wieku na uli-, na Placu Klasztornym sześć. Gratuluję panu, gratuluję bardzo.
Dziękuję.
Siema. Będziemy jeszcze chodzić, bo jest o-, specjalny odcinek, będzie jeszcze jedno pytanko, chłopaki. Także jeszcze będziecie mogli spróbować swoich sił. Siema. Dobra, lecimy dalej. Na pewno dobrze. Dobra, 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 dobra. Siema, jest, przepraszam, że przeszkadzam, jestem Kuba z portalu K dwadzieścia cztery info i czy chciałabyś odpowiedzieć na jedno pytanie?
Co, co to się stanęło?
Musiałabyś zgadnąć, jaki budynek jest na zdjęciu widoczny. I będziesz poda-, musiała mieć, będziesz miała podane trzy poprawne odpowiedzi.
Dobra. Więc co jest na zdjęciu? Pi- Odpowiedź A. Stary budynek po urzędzie gminy. B. Najstarszy budynek w Inowrocławiu. Czy C. Stary zakład krawiecki. Co jest twoim zdaniem na zdjęciu?
Stary Zakład Krawiecki?
Niestety nie, to jest odpowiedź na najstarszy budynek w Inowrocławiu, ale nie martw się, jeszcze będą okazje, bo jest specjalne odcinki, dzisiaj są specjalne odcinki kręcone na K I dwadzieścia cztery Info. I ten budynek znajduje się przy Placu Klasztornym numer sześć i został wzniesiony w osiemnastym wieku. Dzięki, miłego dzionka. Ale co ja mówię, to ja mówię. Dzień dobry Państwu, jestem Kuba z portalu K I dwadzieścia cztery Info i zadaję jedno pytanie. Jaki budynek znajduje się na zdjęciu? I będą trzy poprawne odpowiedzi. Trzy, trzy odpowiedzi, jedna z nich będzie poprawna. Chciał pan wziąć udział? Tak. Po prostu trzeba strzelić. Odpowiedź A to jest stary budynek po urzędzie gminy. Odpowiedź B, najstarszy budynek w Inowrocławiu. Czy odpowiedź C, budynek po starym zakładzie krawieckim?
Najstarszy budynek w Wrocławiu.
Bardzo dobrze. A czy wie pan, ile ma lat? Albo z którego roku? Z którego wieku?
Nie, nie, ale to jest chyba szesnasty albo piętnasty wiek.
To osiemnasty wiek dokładnie. I ma, na-, znajduje się na Placu Klasztornym sześć. Dziękuję panu bardzo. Miłego dzionka.
Również.
Miłego. Więc co to za budynek? Odpowiedź A, stary budynek po urzędzie gminy. Odpowiedź B, najstarszy budynek w naszym mieście. I odpowiedź C, stary zakład krawiecki.
Myślę, że to jest odpowiedź B. Najstarszy budynek w mieście.
Na pewno?
Na pewno.
A nie zakład krawiecki?
Nie.
Na pewno? Najstarszy budynek?
Tak.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Dobra, super. A na jakiej ulicy może wiesz?
Mm.
Szóstka, no szóstka, ale...
Na szóstka, Plac Klasztorny.
Ło, dobra, to jest genialna, widzowie, genialna. I teraz możecie przekonać się na własne oczy, jak wygląda dobór osób, no i oczywiście chętnych, do odcinków Kręcimy Inowrocław. Czy jesteście chętni? No to wpadajcie do Galerii Solnej koniecznie we wtorki i czasami w soboty na odcinki specjalne. Siema i miłego dzionka.